Och, mam problem. Dwóch się o mnie stara, a ja nie wiem. Źle wybiorę, to będę żałować. A jak tu wybrać, kiedy oni obaj trefni?
Stefcia, musisz wybrać albo ja, albo on.
Tak, wybieraj. Albo ja, albo nikt.
Ale no nie wiem.
Możemy się bić.
Dajcie spokój. Urodę i tak macie niepełną, a i te resztki chcecie wybić?
Stefcia, mam auto, mam złoty łańcuszek, a on co ma?
Ja mam dobre serce.
To może Lutek.
A auto, a złoty łańcuszek?
No to Jacek.
Stefcia, a dobre serce?
To się bijcie.
No.
Och, Stefcia.
Stefcia, tobie ten cios poświęcę. Stefcia, wystarczy?
Wystarczy.
To teraz powiedz mi coś miłego.
No nie wiem, może przywalę mu jeszcze raz. Dobrze mi idzie.
To wszystko?
A co?
To może jednak wybiorę Lutka.
Przecież wygrałem.
A ja tam wiem, znam się na boksie, a może to Lutek wygrał?
No, może ja nagrałem?
Ty, chcesz wygrać jeszcze raz?
Stefcia, broń mnie!
Zostaw go!
Co zostaw? Tryby mi się wcina, towar mi podbiera.
Jacek, miej męską godność. Masz godność?
Mam.
Pokaż, że ci na mnie nie zależy. Takich jak ja możesz mieć na pęczki.
No faktycznie jest jakaś spęczka, ale coś mi się należy.
Dobrze, już oddaję. Kopnij se.
Och, jaki piękny wieczór, Robercie. Księżyc tak pięknie wisi i powietrze takie żwawe.
To przy tobie powietrze się tak ożwawiło. Nigdy wcześniej nie widziałem żwawego powietrza.
Robercie, muszę ci coś wyznać.
Co takiego?
Ale obiecaj, że się ucieszysz.
Obiecuję.
Ja cię kocham.
Nie!
Tak, cieszysz się?
No nie wiem, to tak spadło na mnie, jakbym szedł pod gałęzią, na której siedzi ptak i nagle sru, marynarka wyprana. To jest szok, szok, szok. I co teraz?
Niech ci serce powie,
Mów, co to znaczy bubu?
że już zawsze będziemy razem.
Tak? To dziwne, bo ja jutro wyjeżdżam.
Dlaczego?
Bo nie zrozumiesz.
Powiedz.
Bo muszę.
Nie rozumiem.
No widzisz?
A to ja pojadę też.
Ale dokąd?
Tam, gdzie ty.
Ja w przeciwną stronę.
Co teraz?
Zakończmy to jak prawdziwa kobieta i prawdziwy mężczyzna. Ty się
Pamiętasz tamtą sytuację na wycieczce?
Tak, a dlaczego pytasz?
Bo wiesz, rozmawiałam wczoraj z Grześkiem.
Kim? Z Grześkiem?
No tak.
I co ci powiedział?
Mówił, że już o wszystkim wie. Marcin mu powiedział, że cały czas go okłamywałaś.
Co z niego za kolega? Ale z drugiej strony nie byłam w stosunku do Grześka całkiem fair.
To prawda.
Ale miłość mi wszystko wybaczy.
Tak całkiem wszystko to nie.
Choćbym oszalała z rozpaczy?
A szalej ile chcesz.
Dobrze, więc pójdę w dal siną.
Jak go nie kochasz, to nie.
Kiedy tygodnie przeminą, to zacznie żałować mnie.
Nie będzie ciebie żałować.
Jesteś okrutna i zła. Miłość mi jednak wybaczy.
Możliwe, ale nie on.
Dobra, biegnijmy dalej.